Koderku, przyszedłem teraz. Bo już się nafarmiłem. Kopniaku, no to wchodzisz. Właśnie wyliczam sobie P Z. Postaw deuter na stole. Ostatnio latam na samych oparach. Wziąłem więcej. Świetnie, Kopniaku, ty to wiesz, jak uwieść każdą kobietę. Nie będę musiała prosić Ariela. Nawet nie wiesz, jak kocham się złomować moją flotką. K P Z. Co koder? Przeglądnij sobie skany banga, które dziś zrobiłam z rana. Tymoteuszu. Operatorze Tymo. Ty go z zawiercia. Banował całą noc. Niektórzy się do tego nie nadają. Sprawdzę, kto skanuje. Teraz ja tu zasiadam, wstąp jutro. Operatorzy gry. Złożę skargę do Arta. Nie żartuję. Ryszard Ochódzki chciał na konto wejść, spławiłem go. Pomóż mi z Tymoteuszem, ja muszę się przelogować. Drugi Masti.